Firma AFRISO w swojej ofercie posiada również manometry. Między innymi manometry grzewcze RF przeznaczone są do pomiaru ciśnienia standardowego w dowolnym miejscu instalacji. Takie manometry przeznaczone są do gazów i cieczy nielepkich, niekrystalizujących, które nie działają szkodliwie dla stopów miedzi. Takie manometry występują w klasie dokładności 2,5. Wykonane są z tworzywa sztucznego, natomiast występują w zakresie pomiarowym do 4, do 10, do 6 i do 16 bar. Mają przyłącza zarówno aksjalne, jak i radialne przy gwincie pół i 1/4 cala. Klasa dokładności takich manometrów to 2,5. Jeśli chodzi o temperaturę maksymalną, 60 stopni. Kolejnym typem manometrów są manometry standardowe RF typu D2. Te manometry przeznaczone są również do gazów i cieczy nielepkich, niekrystalizujących. Występują one w zakresach pomiarowych od -1 do 0, ale mamy ich więcej, na przykład od -1 do 15 barów. Natomiast przy normalnym pomiarze nadciśnienia od 0,6 do 400 bar. Takie manometry mamy w wersji radialnej, jak i aksjalnej. Jeśli chodzi o średnicę tarczy, od 40 aż do 160 mm. Jeśli chodzi o gwinty, od 1/8 do pół cala. Klasa dokładności 1,6 i 1,0. Jeśli chodzi o maksymalną temperaturę, do 60 stopni. Kolejnym typem manometrów są manometry przemysłowe typu D2, D3 i D4. Są to również manometry przeznaczone do gazów i cieczy niekrystalicznych, nielepkich, których media nie działają niszcząco na stopy miedzi. Te manometry przeznaczone są do pomiarów precyzyjnych, montowanych w miejscach z trudnymi warunkami. Manometry występują w średnicy tarczy od 100 do 160 mm. Mamy je z gwintami półcalowymi, a przyłącze może być zarówno radialne, aksjalne, jak i ekscentryczne. Te manometry występują w zakresie od -1 do 0, a kończymy od -1 do 15. Natomiast jeśli chodzi o pomiar nadciśnienia, występują w zakresie od 0,6 bara do aż 1000 barów.
Takie manometry wykonane są albo w obudowie metalowej malowanej na czarno, albo w obudowie ze stali nierdzewnej. Jeśli chodzi o klasę dokładności, to tego typu manometry występują w klasie dokładności 1,0. Kolejnym typem manometrów są manometry glicerynowe typu D7. Manometry te przeznaczone są do pomiarów ciśnienia w gazach i cieczach nielepkich, niekrystalizujących, nieagresywnych w stosunku co do stopu miedzi, w instalacjach narożnych, o narażeniu na duże wibracje, gdzieś gdzie mamy wysokie ciśnieniowe przeciążenia dynamiczne. Jeśli chodzi o średnicę tarczy, od 50 do 100 mm. Klasa dokładności takiego manometru to 1,6. Jeśli chodzi o przyłącza radialne i aksjalne w rozmiarze 1/4 bądź pół cala. Ciśnienia, jakie możemy mierzyć tym manometrem, to od minus 1 do 0, a skończymy od minus 1 aż do 15 bar. Jeśli chodzi o nadciśnienie, od 0,6 bara kończymy na 600 barach. Takie manometry wykonane są z stali nierdzewnej, wypełnienie mają glicerynowe, co widać. Jeśli chodzi o maksymalną temperaturę medium, 60 stopni. Kolejny rodzaj manometrów, manometry glicerynowe RF typ D8. Są to manometry przeznaczone do tego samego typu instalacji co manometry D7, z tym, że te manometry występują w średnicach tarczy od 100 do 160 mm. Są to większe manometry, przyłącza mamy już półcalowe, zarówno aksjalne, jak i radialne. Klasa dokładności tego manometru jest również większa, 1,0. Jeśli chodzi o pomiar ciśnienia, przy podciśnieniu od minus 1 do 0, a także możemy skończyć od minus 1 aż do 15 bar. Jeśli chodzi o nadciśnienie, do 0,6 bara bądź do 1000 barów. Wykonanie manometru typu D8 również jest z stali nierdzewnej z wypełnieniem glicerynowym. Maksymalna temperatura medium również 60 stopni. Kolejnym typem manometrów są manometry chemiczne RF typu D4. Są to manometry przeznaczone do pomiaru ciśnienia na gazach i cieczach nielepkich, niekrystalizujących, agresywnych i do agresywnego otoczenia. Tego typu manometry występują w klasie dokładności 1,0. Średnica tarczy od 100 do 160 mm. Zakresy pomiaru przy podciśnieniu od minus 1 do 0 aż do minus 1 do 15 bar. Jeśli chodzi o nadciśnienie, od 0,6 bara aż do 1600 barów. Manometry tego typu dostępne są z przyłączem pół cala, radialnym, a także ekscentrycznym. Jeśli chodzi o wykonanie manometru, manometr ten wykonany jest w obudowie ze stali nierdzewnej. Maksymalna temperatura medium to 150 stopni.
Kolejnym typem manometrów są manometry precyzyjne RF typu D4. Manometry te przeznaczone są do pomiaru ciśnienia w gazach, cieczach nieagresywnych, niekrystalicznych, nielepkich, gdzieś gdzie potrzebujemy pomiary bardzo dokładne. Jeśli chodzi o klasę dokładności tego manometru, to jest klasa 0,6, średnica tarczy 160 jak i 250 mm. Ciśnienie, jakie możemy zmierzyć tym manometrem, występuje od minus 1 do 0, skończywszy na minus 1, 15 bar. Jeśli chodzi o nadciśnienie, od 0,6 bara aż do 400 bar. Przyłącze pół cala w wersji radialnej bądź aksjalnej. Obudowa wykonana jest ze stali nierdzewnej. Maksymalna temperatura medium to 60 stopni. Kolejnym rodzajem manometrów są manometry kontaktowe RF typu D2. Są to manometry przeznaczone do pomiaru ciśnienia na gazach, cieczach nielepkich, niekrystalizujących, które nie działają agresywnie do stopów miedzi. Są to manometry wyposażone w jeden bądź dwa kontakty, które będą nam sterowały urządzeniem elektrycznym, na przykład poprzez załączanie bądź wyłączanie takiego urządzenia po przekroczeniu ustawionego przez nas ciśnienia. Manometry te występują w średnicy tarczy 100 mm z przyłączami radialnymi pół cala. Klasa dokładności takiego manometru to 1,0. Jeśli chodzi o pomiar ciśnienia, jakim możemy mierzyć tym manometrem, to jest od minus 1 do 0 bądź od minus 1 aż do 15 bar. Jeśli chodzi o nadciśnienie, mamy te manometry do 1 bara bądź do 1000 bar. Manometry te wykonane są z stali nierdzewnej. Jeśli chodzi o przewód, jest to metrowy przewód trzyżyłowy. Maksymalna temperatura medium to 60 stopni. Kolejny rodzaj manometrów, manometry różnicowe RF typu D2. Są to manometry przeznaczone do gazów i cieczy niekrystalizujących, nielepkich, nie działających agresywnie co do stopów miedzi. Są to manometry szczególnie zalecane do instalacji grzewczych, do montowania po stronie zasilania i powrotu, bądź przed i za filtrem. Manometry te występują w średnicy tarczy 100 mm. Przyłącza są półcalowe, dwa oczywiście. Jeśli chodzi o klasę dokładności, to 1,6, a ciśnienie, które możemy mierzyć takimi manometrami, to jest od 0,6 bara aż do 60 bar. Jeśli chodzi o wykonanie, to obudowa jest metalowa, pomalowana na kolor czarny.
Montując manometry, pamiętajcie o kurkach manometrycznych. Firma AFRISO w ofercie posiada kurki manometryczne przeznaczone do instalacji grzewczych. Poznacie je po czerwonej rączce, a także kurki przeznaczone do instalacji gazowych. Te kurki występują z rączką w kolorze żółtym. Kurki manometryczne mamy dwudrogowe i trzydrogowe. Dwudrogowy kurek wyposażony jest w śrubkę. Odkręcenie tej śrubki spowoduje możliwość odprowadzenia powietrza z instalacji. Kurek trzydrogowy ma również takie rozwiązanie, natomiast to rozwiązanie mieści się w środku trzeciego przyłącza. Trzecie przyłącze służy do tego, żeby sprawdzić poprawność działania manometru, który jest zamontowany na stałe. Kurki manometryczne występują w różnych rodzajach przyłączy. Albo są to nakrętki półcalowe, albo M20 na 1,5, albo z jednej strony mamy gwinty zewnętrzne, z drugiej strony nakrętkę, więc jeśli szukacie innego rozwiązania niż te, które akurat teraz pokazuję, zajrzyjcie do naszego katalogu, na naszą stronę internetową, na pewno znajdziecie coś dla siebie. Rozwiązanie z nakrętkami bardzo ułatwia montaż. Normalny kurek manometryczny trzeba wkręcić w taki sposób, żeby rączka znalazła się w odpowiednim miejscu, tak żeby było łatwo nam zawsze dojść do tego manometru, odciąć go, tak? Potem manometr również wkręcamy, obracając manometrem. Jeśli mamy instalację bardzo blisko ściany i mamy duży manometr, jest to czasem niewykonalne. W przypadku takiego kurku manometrycznego, gdzie mamy powiedzmy takie nakrętki a la półśrubunki, montaż jest bardzo prosty, bo po pierwsze kurek nam stoi w takiej pozycji, by był łatwy dostęp do rączki, a także manometr nie musimy nim obracać, bo wszystko przykręcamy jak półśrubunki. Te kurki manometryczne wytrzymują ciśnienie 25 bar i temperaturę 100 stopni. Kolejnymi produktami, jakie mamy w ofercie, są rurki syfonowe. Rurki syfonowe montujemy po to, by zabezpieczyć manometr przed skokami ciśnienia, jak i zabezpieczyć go też przed zbyt wysoką temperaturą. Mamy dwa wykonania rurek, albo rurka, albo tak zwany świński ogonek. Wykonane są one ze stali konstrukcyjnej, wytrzymują 300 stopni i ciśnienie 100 bar. Poza tym mamy też różnego rodzaju redukcje bądź złączki, albo zaworki stopowe do manometrów. Fajne rozwiązanie, ponieważ przy wymianie manometru nie trzeba spuszczać ciśnienia z instalacji. Albo takie redukcje, albo takie. Tych redukcji i zaworów mamy dość sporo, więc proszę zajrzyjcie do naszej strony. Tam na pewno znajdziecie coś dla siebie.